A więc cześć, witajcie, z tej strony Psiakowy, a ja pokażę Wam dzisiaj, jak naprawić y, pewien błąd w modach. Więc oczywiście chodzi o, no chodzi o ten błąd Completion Timeout. Więc teraz jak go naprawić? Więc pierwsze, co trzeba zrobić, wchodzimy w Settings. Tym suwakiem trzeba zejść w dół, Maximum Mod Completion Time i dajemy na sześćdziesiąt sekund. Dajemy back, wychodzimy i wchodzimy do gry. No i kiedy już wejdziemy do gry, nasz mod zaczyna, pewnie, powinien zacząć już działać. No i zobaczymy, no tak, jest, po prostu trzeba na niego kliknąć i się sam aktywuje. No i tyle. Pa!